Kluski śląskie, voila!
W końcu! Zaraz zgubnę z głodu!
To myśmy robili. To profilaktycznie wezmę antybiotyk, ty też weź. Rodudu, my higienicznie robiliśmy te kluski, mama. Ty też pomagałeś, nic nie mówiłeś, nie lubisz już matki. Na pewno nie wyszło jak twoje, mama. O, to miłe.
O, przesolone.
Deprus, proszę, nie psujmy im wesela.
Am, am, am. No powiem wam coś nowego! Kluski al dente na weselu! Można by to sprzedawać!
Chcę patent na te kluski!
I co sądzisz, mama?
Żaden nie robi takich klusek jak jo, ale idzie zjeść.
Nie to samo, co babcinia, synku, co?
Mama, mnie się to do zębów klei. Masz tu wykołaskę, synku. A jak się tego używa?
Jak myślisz, smakuje im?
Zdążyli tak zgłodnieć, że na bank im smakuje. <laughs>
Dziękuję, że mi pomogliście, że nie zostawiliście mnie samego w bagnie sytuacji kryzysowej.
Toaścik kluską?
Bardzo chętnie.
Twoje zdrowie, braciszku.
Mm, mm, no, całkiem wyszły, fajne.
Nom, nom, nom.
Deprus, uwaga, uwaga, czas na życzenia i prezenty.
Fajnych mamy tych sąsiadów, co? Deprus, stówę i będziesz kasę i prezenty zbierał.
Tylko mówcie wyraźnie na głos, kto ile dał!